Bajki z Kluczkiem.
Jeszcze przed wojną, i wiedzą o tym nieliczni, nie w Chorzowie, a w Bytomiu był ogród zoologiczny. Nasza historia toczy się więc dawno temu. W śląskim...
Jak w śląskim, to gŏdej po naszymu.
W śląskim zoo mieszkoły ino śląskie zwierzynta. Roz do łosia na klachy przyleciała Ana, dziko enta. Suchejcie, Zefliku, bo tak sie łoś mianowoł. Do zoo przywiezōm afy i niy bydzie już ajnfachowo. Co to godocie? Terozki je ajnfachowo? Czamu? Niy chca afōw kole mie. Wola żyć po starymu. Oj, Zefliczku, po starymu to tu bydzie ino chwila. Słyszałach, że jutro w połydnie przywiezōm goryla. Je, goryl? W śląskim zoo? Jo niy strzimia tego. Wykludza sie stōnd choby do lasu pszczyńskiego. Zeflik z nowinōm ciśnie do klotki hazokōw. Potym do misia Jorgusia, lisa Francika i rodziny Sarniokōw. Tak ta klachula ôblecioł gadzina, nim słōnecek był na zachodzie. Beztōż wszyscy sie powadzili i było larmo w cołkim ôgrodzie. Z tych wrzaskōw i lamyntōw to by było tyla, bo rano na trowie postawili klotka goryla. Potym ôkazało sie, że to blank fajny synek. Wszyscy polubili ta srogo afa, co sie mianowoł Szymek. Ino łoś Zeflik godoł: Jo tego niy strzimia. Abo goryl sie wykludzi, abo mie tu jutro ni ma. I tak godoł codziynnie, do późnej starości. A szybko ôsiw i sie zestarzoł skuli tej złości.
Koniec bajki?
Koniec.
Morał poproszę.
Być tolerancyjny, nie być łosiem.